Czym w Twoim rozumieniu, Jacku, jest profesjonalizm? Słowo tak często używane, powielane, ale gdybyśmy mieli spojrzeć głębiej, jak to odbierasz?
No to jest takie słowo, które stało się dosyć popularne i jak patrzyliśmy na ofertę różnych firm, to ona zawsze była profesjonalna. Czy nadal jest profesjonalna? No pewnie w deklaracjach tak. Dla mnie profesjonalizm to jest zaangażowanie tak naprawdę. To jest też empatia, to jest takie podążanie za ludźmi, którym coś dajemy od siebie. Żyjemy w takim kręgu podaj dalej, tak? Czyli mamy różne usługi, które świadczymy i praktycznie dla mnie istotna jest taka świadomość, że to, co dajemy innym, dajemy sobie. Tak? Jeżeli innych oszukujemy, oszukujemy siebie, jeżeli innym dajemy coś tak na 50% naszych możliwości, to de facto to do nas gdzieś tam wraca. Także dla mnie profesjonalizm to jest pewien rodzaj uczciwości w stosunku do siebie, ale też w stosunku do innych, czyli taki rodzaj zaangażowania wynikający właśnie nie tylko z chęci zysku, ale również z takiej świadomości, że no, działamy w obrębie jakiejś energii, którą sobie nawzajem dajemy. Ona jest różnie odczuwalna, ale to czasami czujemy, że po rozmowie z kimś czujemy możliwość, że zrobimy wszystko, a po rozmowie z kimś innym czujemy, że nic nam się nie chce i praktycznie nie damy rady. Jest to takie trochę słowo być może używane na wyrost, wszyscy chcą być profesjonalni i trzeba by się spytać, co oni pod tym słowem rozumieją, ale ja rozumiem 100% zaangażowania i odpowiedzialności za to, co robimy. Tak? Czyli nie chodzi o to, że nie popełniamy błędów. Ja się zgadzam z tymi, którzy mówią, popełniajmy błędy szybciej, tak? A potem popełniajmy jeszcze piękniejsze błędy, jeszcze piękniejsze, jeszcze większe, bo dzięki temu się uczymy. Ale właśnie profesjonalizm to jest to, że się uczymy, a nie unikamy pewnych rzeczy. To jest to, że jesteśmy świadomi tego, co robimy dobrze, a co możemy jeszcze poprawić i że chcemy to robić. Tak? Ja nie mam takiego poczucia na przykład, że jakość usług u nas przez ostatnie 20 lat wzrosła w sposób nieprawdopodobny. Tak? Mam takie poczucie, że tak nie jest.
Czyli nie wzrosła proporcjonalnie do upływu czasu.
Do upływu czasu i do zmian, które w ogóle na świecie zaszły, bo nasze telefony przez 20 lat bardzo się zmieniły, komórkowe, bo 20 lat temu praktycznie to był początek tego rynku telefonów komórkowych i dzisiaj są bardzo nowoczesne, ale nie mam poczucia, że na przykład jakość obsługi w serwisach różnych jest wyjątkowa, tak? Albo że na przykład kelnerzy w restauracjach zmienili się przez 20 lat i dzisiaj jest tak, że jak siedzę przy stoliku, to ktoś się do mnie bardziej uśmiecha i bardziej chce mi sprawić przyjemność przez tą godzinę, jak będę siedział, niż 20 lat temu. W związku z tym, czy oni są nieprofesjonalni? Nie wiem, nie byłbym w stanie tego w żaden sposób ocenić, ale gdzieś to czasami czuję na przykład, że ten profesjonalizm właśnie kryje się chociażby w nawiązywaniu kontaktu ze mną. Że ktoś przez te 30 sekund czy minutę chce w ogóle zbliżyć się do mnie, tak? Bo być może ma egoistyczne cele, bo dostanie większy napiwek, ale z mojej perspektywy to jest miłe. W związku z tym sądzę, że profesjonalizm jest tam, gdzie człowiek jest gotów do ciągłego rozwoju, do takiego ciągłego podążania za ludźmi i takiego zadawania sobie pytania, co mogę dać, co sam bym chciał dostać, tak? Albo jak miałbym rozmawiać z tą osobą, żeby jej było tutaj najbardziej komfortowo i wygodnie spędzić czas. No, to jest pewien rodzaj empatii również. Ale myślę, że niektórzy rozumieją zupełnie inaczej profesjonalizm, tak? Jako pewien rodzaj takiej sztywności, procedur, które pomagają przejść wszystko, sformalizować i też czasami się tak czuję. I też się trochę tego boję, że jak wejdzie sztuczna inteligencja, która będzie z nami rozmawiała, to będzie mega profesjonalna i nie da się jej wyprowadzić z równowagi i ona sobie poradzi z naszymi emocjami. Tylko że my nie będziemy mieli do końca takiego poczucia komfortu, ponieważ ta energia płynąca ze słów wypowiedzianych przez komputer nie będzie dokładnie tym samym, co energia relacji z żywym człowiekiem. Ale może się mylę.